Cześć widzowie, witajcie już w czwartym odcinku na tym kanale w serii pod tytułem Młody Rolnik. Jak widzicie, jesteśmy już właśnie na polu. Właśnie za mną wiozę pług trzyskibowy i właśnie teraz orkę zaczynamy robić. Jak możecie zobaczyć, pada deszcz na dworze. Pogoda nie za bardzo nam sprzyja, no ale trzeba zaczynać szybko wszystko robić, bo czas ucieka, nie mam go za dużo. Jak widzicie, wyjechałem już o 8 rano, jestem na polu. Także dosyć wcześnie dzisiaj wyjechałem już w pole, żeby nie tracić czasu. I także jak możecie zobaczyć, już się zmieniła nam pora roku. Mamy obecnie, właśnie mamy już wrzesień i jak widzicie niestety, ale znowu na moim koncie ubyło mi trochę pieniędzy. A to dlatego, że jak możecie się domyślać, dla osób, które grają, a co ja robię, a nie <laughs> Jak widzicie, niestety trochę słabo mi idzie, ale właśnie jak możecie się domyślać, nic nie kupowałem na farmę, ale ubyło mi 600 euro przez to, że prawdopodobnie, że się po prostu zmienił miesiąc, jakby przespałem się, skipnąłem już ten sierpień, no bo jak skosiłem zwozić w poprzednim odcinku te snopki, to już i zanim je ułożyłem, potem wam to mogę nawet pokazać, to już była 21, już było tak ciemno, że nawet jakbym chciał, to bym nic nie nagrał, bo byście po prostu mogli słabo wszystko widzieć. No teraz też pogoda jest słaba, właśnie włączyłem sobie światło, żeby może trochę jaśniej było. No ale też trochę minus tą pogodą, bo chciałem jeszcze później jechać już zgrabić trawę. A nie wiem teraz, czy to będzie możliwe. Bo jakby przez taką pogodę to jak zgrabię, to będę miał tam teraz taki gnój się zaczyna w sumie robić taki. To nie jest teraz ta pogoda właśnie zła, mogłoby być jeszcze trochę ciepło, bo bym chciał zebrać siano stamtąd i by było po problemie. Właśnie nie wiem, co się dzieje z tym moim Zetorem, bo jak widzicie, jadę tylko 3 na godzinę, wciskam pedał gazu do pełna, nie wiem, o co z tym chodzi. Niekiedy jedzie 9, niekiedy jedzie 8. Jak widzicie, Zetor też już jest trochę brudny. Już trochę jednak porobił w tym polu, już jest odrobinę bardziej brudny. I teraz może, o jak widzicie, i od razu teraz jadę 8. Przez chwilę jechałem 8 i znowu jakby trochę zwolniłem, nie wiem, o co z tym chodzi za bardzo. Jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. I właśnie mam tylko 2400 na koncie. Wychodzi na to, że około 600 euro miesięcznie będę musiał wydawać na po prostu, żeby zapłacić za wszystko, za maszyny, za pole, co jest dosyć dużo. I można sobie łatwo obliczyć, że mi do następnych żniw tych pieniędzy nie starczy. A więc postanowiłem prawdopodobnie, że w najbliższych odcinkach będziecie mogli się spodziewać sprzedaży zboża jednej autosanki, tej mniejszej, tak z 4 tony zboża mi się wydaje sprzedamy, bo akurat zboże bardzo dobrze nam sypnęło w tym sezonie. Jestem dosyć zadowolony, na spokojnie powinno starczyć dla tych świń zboża, to raczej bym się nie martwił.
A jak jeszcze mi nie wystarczy pieniędzy, bo jeszcze muszę kupić nawozy i jeszcze do opryskiwania potrzebuję kolejny nawóz. I to chcę wszystko, no i też to na pewno tanie nie jest, jak się możecie domyślać, taki nawóz. I może jeszcze znowu nie wystarczy pieniędzy, a ja jednak nie chciałbym brać by kredytu, więc możliwe, że jak właśnie, że jak już łąkę teraz sobie zgrabię, to sprzedam tą zgrabiarkę i kupię po prostu coś innego, bo ona może trochę być warta, wystawię ją w internecie może za 5-6 tysięcy, może się uda sprzedać. Zawsze będą jakieś pieniądze, żeby na te nawozy mi wystarczyło. Bo jak widzicie, właśnie teraz jadę 9 na godzinę, nie wiem, czy to od strony zależy, czy nie. A i właśnie tamte pole, w którym w poprzednim odcinku prasowaliśmy na kostki i je zwoziliśmy, już je potalerzowałem. Tam tylko talerzówka, tam orki nie będzie, tam tylko talerzówkę zrobiłem, nic więcej nie mam zamiaru tam robić na tym polu. Znaczy, no wiadomo, posiać, ale orki tam nie będę dawał. Według mnie bez sensu w tym sezonie. W następnym sezonie orkę tam dam. Obecnie się nie opłaca. Jak widzicie, już lekkie chwasty też wyrosły na tym polu. Na tamtym też gdzie talerzowałem, no ale bo to już jakby miesiąc skipnąłem, to musiały. O, jak widzicie, to jest chyba wina tej strony, bo tu jadę tylko 5 na godzinę, tam jechałem 9. Czyli muszę wiedzieć na przyszłość, że coś jest nie tak, jakby co bardzo o co chodzi. Także więc możliwe, że jak ja skończę i nie przestanie padać, przeskipujemy już kolejny miesiąc i się zobaczymy dopiero w październiku i dopiero wtedy pozbieram te siano. Taka jest też możliwość, no bo jakby i tak obecnie nie mam co robić. No chyba, żebym jeszcze... A to już nawóz obecnie, no chyba w dzisiejszym odcinku jeszcze nie będę kupował tych nawozów, to... Bo to jest chyba trochę bez sensu. Może w następnym odcinku może będę ten nawóz kupował i może z następnego odcinka zrobimy jak nawożę na obydwa pola. Taki mam chyba pomysł. W późniejszej części jeszcze wam pokażę, jak poukładałem właśnie, ale jest też przynajmniej dobra wiadomość też trochę, że snopków na pewno mi wystarczy. Tak obstawiam kostek. I do krów, i dla świń, bo jednak trochę ich jest. Nie spodziewam się, że aż z tamtego pola aż 3 przyczepy kostek przywożę. Tak mało się wydawało tej słomy, a jednak 3 przyczepy musiałem 3 razy jeździć. Co prawda już ta trzecia przyczepa była trochę mniej obładowana niż te dwie poprzednie, no ale zawsze też coś jednak trochę było. I tam jednak też u świń, tam w chlewie, jednak jest ta tekstura słomy na ziemi, to po prostu musiałem więcej niż te 3 kostki wrzucić. To była wina, że po prostu za mało wrzuciłem. I po prostu po 3 kostkach tam nic nie widać.
Też widzicie, trochę słomy zostało, no ale to by tak nic nie dało, bo beli by kolejnej z tego pola nie było, bo tam było chyba z 20% niecałe. Jakoś tu idzie ten deszcz, może tylko mógłby przestać padać, bo on mi lekko plany psuje, a jak ja patrzyłem w pogodę, to na kilka następnych dni też zapowiadali deszcze, więc trochę słaba sytuacja wyszła. Czy ja nie robię takiego mijaka tu trochę za dużego? No właśnie, dobra. Wziąłem trochę za dużego mijaka, no ten pług nie jest za duży też, dlatego już trochę poza odcinkiem zrobiłem, no bo ani to szybko takim zetorkiem nie idzie robota, no bo to 9 na godzinę w tą stronę, 4 na godzinę w drugą stronę. To ani szybko nie idzie ta robota, no pług też 3 skibowy tylko. No ale na to ile ja mam, powinno mi wystarczyć. Też te pole jest o wiele mniejsze, bo na tamtym polu jakbym chciał odcinek zrobić, to by 30 minut samej orki byście widzieli, co też mogłoby być nie najciekawsze. Dlatego postanowiłem tam zatalerzować poza odcinkiem. Czy trochę chyba nawet za daleko, nie wiem, czy nie pojechałem. A, pług w dół. O, poszedł. W ogóle wiecie, co jest ciekawe? Wcale ten Zetor, on nie jest najsilniejszym ciągnikiem na tej farmie, nie ma najwięcej koni, tylko jest to Ursus. Co mnie trochę lekko zdziwiło, nie ukrywam, chyba dokładnie jakieś 2 konie jest silniejszy. No ale to jest jednak różnica, myślę, że ten Zetor będzie najsilniejszy. Jak widzicie, też odpiąłem mu tur, tura nie ma obecnie. Ale przez chwilę tutaj jechałem nawet przez dłuższy moment 8 na godzinę. Nie wiem, o co chodzi z tym za bardzo, czemu teraz już zwolniłem. Dobrze, że przynajmniej w tym Zetorze mam kabinę, bo muszę wam powiedzieć, że jak talerzowałem w 30, no to tej kabiny nie było, to cały zmokłem. Musiałem iść się przebrać. A dzisiaj też musiałem jeszcze wcześniej wstać, bo już od 5 rano jeszcze zmieniałem olej w 30, bo już taki był w nie najlepszym stanie. To trzeba było wcześniej wstać. Jak dzisiaj jest też trochę ciemno, to miałem znowu problem, musiałem lampy sobie przynieść, bo nie sądziłem, że się padać będzie aż tak ciemno. To trochę też mi czasu zajęło wyjazd na te pole. Co mogłem, to spróbowałem pochować do szopy, no gdzie tutaj jest trochę coś schowane, na przykład coś stoi na tym dworze i moknie. W ogóle pierwszy deszcz to jest, który możecie zobaczyć, ja też, bo mi nie padało jeszcze. Ale mamy już czwarty odcinek, a jeszcze ani tylko deszcza nie było. Dobrze, że przynajmniej udało mi się zwieść te snopki i skosić te pola, bo wtedy to była dopiero tragedia. Jeszcze z tym tragedia z tym sianem, no to jeszcze może się jakoś zawsze udać. Dobrze, że przynajmniej udało mi się te żniwa dokończyć. Mam nadzieję, że się tutaj nigdzie nie utopię, bo to nie był najlepszy moment, żeby jeszcze mnie wyciągać.
W sumie nawet to jakoś idzie, już nie ma tak źle. Trochę już jest skoszone. Już poorałem trochę. Jeszcze trochę musiałem poczekać. Nie wiem, jak to pójdzie. Teraz nawet już po tej stronie jadę te 4 na godzinę. No super. Nie wiem, od czego to zależy. Jak wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Będę na pewno je czytał. Chyba tak zrobimy, bo ja widzę jakoś ten deszcz nie wygląda, że miało przestać padać. Może się, nie wiem, pójdę przespać, to 16 coś porobię jeszcze w tym czasie. Jak nie przestanie padać, no to po prostu skipniemy już cały wrzesień i już je pozbieramy to w październiku, te siano. Bo wtedy październik będzie też bardzo szybki miesiąc, będę musiał bardzo dużo rzeczy w tym miesiącu zrobić. No ale trudno, bo to jest taka pogoda, że ani jakbym chciał w sumie coś, jakiś nawóz rozsiać, to by się nie dało, bo ten deszcz to wszystko mogłoby, to by w ogóle sensu nie miało, jakby sianie nawozu w deszczu. Więc deszcz nie jest dla mnie najlepszy w tym momencie. Mogłoby jeszcze wytrzymać przynajmniej te 2 miesiące. Wtedy by już mogło padać. Pług nawet dobrze się trzyma, nie jest jakiś brudny. Pług już znowu w ziemi jest. No jeszcze w sumie kilka przejazdów i już będzie wszystko. Już jeden taki bardzo, już taki mały pasek został, może jeszcze 4 przejazdy maksymalnie obstawiam coś zostaną i wszystko. Trochę kamieni jest na tym polu, ale nie za dużo. Chociaż dobra, w tym miejscu jest trochę więcej kamieni. Tu musiało być jakoś więcej ich. Także postaram się, nie wiem, czy uda mi się w tym odcinku, bo to może być też bardzo krótki odcinek, bo jeżeli będzie padał ten deszcz, faktycznie jak już będziemy w październiku, no to wtedy prawdopodobnie chyba zakończę odcinek, bo nie wiem, czy będę czekał do listopada, żeby, no już to jest za późno, już w listopadzie chciałbym mieć przynajmniej ten nawóz rozsiany i już powoli zacząć, już pobronowane znowu wszystko, już przygotowane do siewu. Też jeszcze nie mam pojęcia za bardzo, co ja będę siał. Nie, ale chyba na jednym polu pszenica, na drugim jęczmień, albo dwie pszenice, albo na dwóch polach jęczmień. Tylko takie opcje są, no bo na razie jakiegoś rzepaku to nie ma opcji, żeby coś takiego iść, po prostu mam za mało pola. Przydałoby się jeszcze takie trzecie pole, właśnie wtedy mógłbym rzepak mieć. Po prostu rzepak bym sprzedawał i to by były z tego pieniądze. No, obecnie jakbym posiał na tym polu rzepak, to ani by go nie było za dużo, bo to takie małe pole, ani by mi potem dla świń nie starczyło tego zboża, bo jednak to muszę mieć.
Trochę tego musi być zboża. Może kiedyś, może w następnym, chociaż w następnym sezonie obstawiam też jeszcze nie będę miał tego trzeciego pola. Znaczy to jest rzecz, którą będę starał się najwcześniej kupić, żeby było pierwszy, no, żeby właśnie nie jakiś nowy, nie wiem, ciągnik, ani nic takiego. Raczej takie wszystkie rzeczy potrzebne obecnie, co ja mam. Jedynie co ja mógł, to chyba największe wymieniać. Tylko właśnie jakieś nowe pole trzecie by było idealne. Bo też nie ukrywam, chciałbym posiać w niedalekiej przyszłości kukurydzę i na kiszonkę to zrobić, no ale bez właśnie tego trzeciego pola też nie ma szans. To jest po prostu trzecie pole, to jest obowiązek, a też takie pole, takie, żeby w ogóle wielkość się jakoś nadawała. O, jakaś sarna jest w moim polu teraz, coś tam obiegnie. Żeby takie pole kosztowało, no to z 30 tysięcy, ja mam zaledwie 2,5 tysiąca. Tej ewentualnie jedynie na co to właśnie pożyczkę mogę wziąć na pole, bo żeby spłacać, żeby właśnie mieć pieniądze, to nie opłaca mi się brać pożyczki i żeby właśnie spłacać ją jakby przez to, że 600 euro mi schodzi z konta po każdym miesiącu, to jest w ogóle bez sensu, ale że pożyczkę mi się nie wtedy ją wezmę, jak będę musiał te pole mieć. Ale to też muszę mieć tak te 10 tysięcy przynajmniej, żebym mógł wydać i po prostu 20 tysięcy pożyczki się weźmie, kupię jakieś pole. Te by tu było nawet fajne właśnie, gdzie ja teraz. Takie by nie było złe pole. Wszystko fajnie blisko domu, ale nie wiem jak się da. To dopiero pomyślimy kiedyś indziej nad tym, bo na razie nie ma co szybko myśleć, a ja tutaj nie dość, że dopiero oram, może, to jeszcze ani pieniędzy na koncie nie mam. Myśleć w ogóle. No, jeszcze jeden przejazd może, ewentualnie jeden w tą, drugi w tą jeszcze, nie wiem, czy to weźmę w sumie na raz wszystko, jak nie, to nic się nie stanie. Pojadę jeszcze te przycoki, to muszę zrobić. Tam już zrobię teraz chyba. No jest 8:30. Jesień, no na razie wrzesień jest słaby w sumie. Jeszcze nie wiem w sumie, kiedy bym pojechał sprzedać te zboże. Może nawet i w następnym odcinku byśmy najpierw zrobili kurs do skupu. Jakiegoś mam takiego jednego znajomego, co właśnie mi polecił taki jeden pewny skup, że nawet można od razu pieniądze do ręki dostać. Tak, żebym od razu miał pieniądze na wszystkie opłaty. No a jak nadal będzie za mało i mnie nie będzie stać na ani żeby płacić jakby taki ten czynsz w farmingu, ani jakby będzie mnie stać na nawóz, no to sprzedam faktycznie tą zgrabiarkę i kupię jakiegoś pajączaka, coś takiego w takim stylu. Na pewno będzie tańszy i wtedy już na pewno mi by pieniędzy wystarczyło, obstawiam, no bo taka zgrabiarka z 6000, może 5 bym dostał.
Najmniej to obstawiam 4,5. Bym mógł sprzedać taką zgrabiarkę. A chętnych na pewno by się ktoś znalazł. Tak samo. Z chętnymi może by nie było problemu. No chyba tego naraz nie uda mi się jeszcze wziąć. Będę musiał to jeszcze chyba wrócić, obstawiam. Chociaż nie wiem, czy to się uda. Teraz chyba zrobimy tutaj te boki. Trochę w sumie za daleko zacząłem, do tych boków miał bardzo dużo do zrobienia. Czy nie boków, tylko właśnie takiej długości jakby. Zacznijmy chyba jakoś z tej strony, będzie fajniej, najlepiej. Teraz tak zaczynamy, czy w sumie nie mam pojęcia, czy zacząć od tej strony. Jest już w dole, że teraz do przodu. O i teraz jadę znowu dosyć szybko w sumie. 6, 7 nawet na godzinę. Nie wiem, od czego to zależy, naprawdę. Nie mam pojęcia zielonego. Mogłem sobie zacząć od drugiego, teraz komuś tutaj na pole wjadę. Teraz trochę mi potrzęsie niestety. Będę musiał w tej dziurze, co ten pług robi, będę musiał mieć jedno koło. Będzie trochę mnie trząsło, no ale nic na to nie poradzę. Pług w dół. Jedziemy już znowu do przodu. Też nie wiem, czy mi się wydaje, czy tam się nie przyjaśni. Jest trochę mi się wydaje jaśniej tam. Bo patrz, no właśnie, patrzcie, jak takie to są ciemne chmury, jak tam jest jasno, więc możliwe, że nawet o 10 przestanie padać. No ale tak, zanim wyschnie, żebym mógł to. No dzisiaj, no to już na pewno w tym odcinku, jak się możecie domyślać, na pewno nie zrobimy prasowania, no bo nie będzie aż chyba taki fajny jeszcze jak to zgrabię, to niektóre mi przeschnie. Że trochę lepiej to było. Powoli do przodu jedziemy. Już coraz bliżej końca to jest. A znów w przód tylko. No tutaj jest, no właśnie, taki lekki, jakby za słabo dojeżdżam, no ale to jakoś się poprawi za chwilę. Najwyżej to. No właśnie, bo teraz z złej strony jakby zacząłem. Teraz chyba dojechałem do końca. Nie, nie ma opcji raczej, że to naraz teraz tak patrząc mi się wydaje, nie wezmę tego naraz. Zostanie obstawiam taki mały bardzo mijak, no ale będzie trzeba to przejechać jeszcze raz. No to trochę mogłem bardziej jeszcze, no ale w sumie też się nie dało, bo jakby ten budynek jest bardzo źle postawiłem, nie przemyślałem tego, no bo on mi zawsze trochę lekko blokuje dojazd do końca na tym polu. Muszę szybciej zawracać, żeby była szansa w ogóle nie zderzyć się z tym budynkiem. Bardzo nie przemyślałem to akurat.
No, mam nadzieję, że się chyba faktycznie będzie przejaśniało. Pójdę, coś tam porobię na gospodarstwie, tego wam nie będę pokazywał. I najwyżej jak przestanie padać, no to po prostu pojedziemy i to zgrabimy już. I tak, no, może właśnie będzie ostatni moment, kiedy zobaczycie w akcji tą zgrabiarkę, bo tak jak mówiłem, może będę musiał sprzedać ją. No, tu już takie małe kawałeczki zostały tutaj tylko. Jeszcze z drugiej strony to będę musiał to samo zrobić, co też trochę mi zajmie. Już dziwne odgłosy to tam wydaje. Myślałem, że coś się stało mi. Dobra, podnoszę. Także ja już chyba to w sumie do końca zrobię, nie będę wam tego pokazywał i się po prostu zobaczymy, jak już przestanie padać i pojedziemy 30 po prostu. Że witam was już, widzowie, po przerwie. Udało mi się właśnie już tamte pole zaorać całe. Jak widzicie, jadę już 30, teraz przetrząsam, teraz już jedziemy zgrabiać tą trawę. Niestety, znajdujemy się już w październiku. Znowu odeszło mi 600 euro z konta. Jest dosyć wcześnie rano, tak trochę ciemno nawet bym powiedział w sumie. No ale jakby wcześniej, no nie mogłem jakby jechać już później, bo nie mam czasu, żeby czekać. Za bardzo. To, o, rozkłada mi się wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze musimy tylko wałek podpiąć. O, wałek podpięty. Światła, przód, tył. Jeszcze raz. Nie wiem, co się stało, czemu mi... O, dobra, działa. Także, to czekaj, w którą stronę? Nie, tak. Dobra, jeżeli trudno, tak będziemy to zgrabiać na razie. Już właśnie nie pada deszcz, to przynajmniej ten jeden plus. Ale jest tak ciemno, że ja nawet nie... No właśnie, bo ja nad swojego pola nie zgrabiam. Swoje łąki muszę podnieść. Nie, albo mi już trawa chyba. Trochę się zgubiłem. No właśnie, mi już trawa tu zaczęła nowa rosnąć. No jak może się zacząć, to i się robi ta trawa. Dobra, to jednak jedziemy dobrze, tylko będzie o wiele trudniej jednak niż się można było spodziewać. No właśnie, dlatego ja to chciałem wszystko... Nie sądziłem, że to masz takie słabe pogody. Teraz trzeba wszystko rozłożyć, opuścić.
Zgrabiarka znowu uruchomiona. No to będzie takie właśnie... Oby się przynajmniej udało to zebrać jakoś, no bo bardzo słabo idzie na razie. Ani teraz na tym nie widzę, bo już urosła ta trawa znowu. Ani nie widzę, jak ja to robię, czy to idzie w ogóle dobrze jakoś. Niczego, jak najszybciej, więc w tym odcinku jednak na pewno będę od razu prasował i będę zwoził, bo to nie ma na co czekać. Trawa będzie tylko teraz rosła i rosła. I tak trochę jej już stracę, no ale trudno, bo mówię, nie widzę w ogóle, gdzie ona leży. Jest też 8 rano, już jest październik też, więc nie jest tak jasno jak w lato na przykład. Dobrze, że przynajmniej 30 działa, dobrze odpaliła. Ten deszcz w końcu już nie pada, bo to by w ogóle już była tragedia totalna. Jeżdżę dosyć na oko. No coś tam się robią, jakieś te małe kubki, no ale nie wiem, co to tam daje. Jest słaba bardzo widoczność, nic nie widzę. Są, jak widzicie, już pierwsze problemy takie na tej gospodarstwie. Jest tak ciemno właśnie przy tym lesie. No ale mówię, ani teraz nie mogę bardzo zbytnio czekać, no bo trzeba to wszystko dosyć szybko robić. O, jak widzicie, ja widzę tu już taką nawet w sumie kubkę jedną ułożoną. Czy może nie jest aż tak źle? Jak tu widać. No, znieśmy zgrabiarkę. Nie wiem, jakby tutaj jeździć teraz, bo no nie spodziewałem się, że aż to tak będzie wyglądać. Troszkę się spóźniłem, mogłem to może najwyżej jeszcze w sierpniu robić, no ale trudno. Ja w dół. To będzie jeden wielki stracony czas, można powiedzieć wręcz, bo naprawdę z tej łąki ja nie wiem, ile mi się uda zrobić. Czy w ogóle się coś uda, bo jest tak ciemno, w ogóle nie widać tej trawy. Czy ja w ogóle teraz nie wiem, czy ja nawet nie jadę już po tym, gdzie już przed chwilą jechałem. Mijaki na pewno będą dosyć spore. Mam nadzieję, że przynajmniej dwa, uda mi się sprasować dwie belki. Bo nic więcej to ja tutaj na pewno nie oczekuję. Chociaż no to słońce powoli w sumie wschodzi, można powiedzieć. Pewnie jak skończę robotę, to już będzie dosyć jasno, no ale też nie chciałem zbytnio czekać. Właśnie jak widzicie, jaka jest sytuacja, że tu już trawę mi, już nowa trawa zaczyna rosnąć, tutaj właśnie ani czekać nie mogę zbytnio, bo tak właśnie trochę za blisko, jak nie widzę przez tą trawę. Jeszcze 30 jakoś jedzie, trzyma się. Trochę straciłem jakby chęci do grania. Bo jednak tam trochę nie idzie teraz obecnie wszystko po mojej myśli zbytnio. Może się zaczyna, może nie słyszeć w moim głosie, też jestem lekko chory, w sumie można powiedzieć, tak lekko mi tak gardło zaczyna boleć. Pojedziemy teraz może z takiej perspektywy, no coś tutaj się robi, jakaś kubka, coś widać jakby. Ale ta perspektywa lepsza wcale nie jest. No nie no, lekko się robi też tutaj. Coś lekko widać, nie, już chyba tam dalej nie będę jechał, teraz muszę znowu zawrócić. Teraz pojedziemy w tą stronę. No, mój byle po prostu już te krowy mogły zacząć coś jeść, bo jakby te krowy ciągle nic nie mają. Ja nie wiem, czy to w ogóle w sumie jest obecnie teraz sens wam to pokazywać, bo w sumie tylko widzicie, jak ja się trochę denerwuję, a i tak jest tak ciemno, jak nie wiem, czy w ogóle coś zobaczycie w sumie. Także ja chyba się z wami pożegnam, zobaczymy po prostu w następnym odcinku.